Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec mój, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. Oto słowo Pańskie. Jest zdanie bardzo ciekawe na samym początku tej Ewangelii. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Co to znaczy? Bardzo prosto. To oznacza, że to, że szukasz jeszcze Boga, że pragniesz sakramentu Eucharystii, że pragniesz sakramentu spowiedzi, że słuchasz pigułek słowa dzisiaj na przykład, to wszystko jest łaską. Pochodzi od Ojca. To wszystko jest darem. My często myślimy, że to my szukamy Boga, wychodzimy z inicjatywą i dlatego wysilamy się, zmuszamy siebie do tego, żeby chodzić na mszę świętą, żeby czytać Pismo Święte, że modlimy się do Boga, wykonujemy te wielkie wysiłki dla Niego i dlatego myślimy, że zasługujemy na to, żeby On nam wynagrodził, żeby wysłuchał naszych modlitw. Tymczasem Jezus mówi coś innego. Tak nie jest. Wszystko jest łaską. Wszystkie nasze pragnienia, to, że jeszcze nie straciłeś albo nie straciłaś wiary, jest łaska od Pana Boga. Pochodzi od Jego woli. Ratzinger często mówił, idąc za nauką świętego Augustyna, którego jest uczniem, że każde dobre dzieło, które jest w nas, rozpoczyna, towarzyszy i kończy nasz Ojciec, Bóg. Wszystko jest łaską. Sam Pan Bóg doprowadza nas do pewnego momentu, kiedy musimy wyrazić naszą zgodę lub nie na Jego dzieło. Ale to też jest łaską. Sami Nie jesteśmy w stanie mówić tak na Jego pomysł na nasze życie. Więc Jezus Chrystus dzisiaj wzywa nas do czego? Do wdzięczności. Do wdzięczności naszemu Ojcu, który jeszcze zachowuje nas, broni nas, broni naszą wiarę, pozwala nam szukać Chrystusa, pozwala nam spotkać Chrystusa, pozwala nam doświadczyć Jego miłości, posmakować Jego zbawienie. Dziękujemy Panu Bogu za Jego dobroć do nas i módlmy się, żeby zawsze trzymał rękę nad nami i żeby cały czas powiększał pragnienie w nas Chrystusa.